Cześć, mam na imię Rafał, a to jest Krypto Blogger. Jeżeli chcesz uczyć się w prosty sposób o kryptowalutach, to subskrybuj ten kanał, daj lajka, zostaw komentarz pod algorytm i zaczynamy. W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, jaki portfel kryptowalut jest najlepszy. Powiem Ci, z jakich portfeli ja korzystam i które dla mnie jak do tej pory bardzo dobrze się sprawdzają. Portfel kryptowalut to nic innego jak wirtualny portfel, w którym przetrzymujemy kryptowaluty. I tak jak w rzeczywistym świecie ktoś może być zainteresowany naszym portfelem, tak samo w świecie cyfrowym najważniejsze jest bezpieczeństwo. I właśnie pod tym kątem spojrzę na kilka różnych portfeli kryptowalut. Jest dużo rodzajów portfeli i tak na przykład jest portfel mobilny, który możemy zainstalować sobie na naszym telefonie. Jest portfel przeglądarkowy, taki jak na przykład jak Metamask. Są portfele desktopowe, tutaj przykładem może być Exodus. Są portfele kryptowalut USB, czyli takie, które fizycznie podłączamy do komputera, takie jak Ledger Nano S albo Trezor. Są też portfele kryptowalut papierowe, czyli takie, które drukujemy i na wydruku jest nasze hasło do tego portfela. I właśnie te portfele papierowe kiedyś były postrzegane jako najbardziej bezpieczne, no ale też nigdy nie wiadomo, co się może stać z kartką, na której mamy zapisane hasła. Więc na pewno korzystając z każdego z nich jest jakieś zagrożenie i trzeba mieć oczy otwarte, trzeba przestrzegać pewnych zasad bezpieczeństwa. Najważniejsze, jeżeli chodzi o te portfele kryptowalut, to jest to, że przy zakładaniu dostajesz 12 słów kluczy i tak naprawdę jeżeli stracisz te klucze, to stracisz również środki. Zapisz sobie je w bezpiecznym miejscu i pamiętaj o tym, żeby nigdy nie dawać nikomu dostępu do swoich kluczy. Często na Telegramie są skamy, w których ktoś na przykład podsyła ci stronę, w której chce, żebyś podał te właśnie 12 słów kluczy po to, żebyś przeprowadził ponowną autoryzację swojego portfela. No jest wiele naprawdę agentów, którzy czyhają na nasze dudki. Tutaj mam film skamy, oszustwa i kradzieże o tym, jak właśnie ktoś próbował się dobrać do mojego portfela.
Na pewno trzeba mieć oczy otwarte w świecie kryptowalut. A teraz powiem o tych portfelach, z których ja korzystam i które polecam. Coinbase. Coinbase to jest taki bardzo fajny portfel dla początkujących. Coinbase jest to giełda, która posiada portfel kryptowalut. Jeżeli nie masz jeszcze Coinbase'a, to zarejestruj się z linku pod filmem. Wpłaty można tutaj dokonać tylko za pomocą euro, także warto mieć wallet, także warto mieć konto walutowe. Ja mam konto walutowe w ING i bez problemu mogę sobie kupować kryptowaluty na giełdach za pomocą euro. W złotówkach jest to bardziej skomplikowane. Jest to dość problematyczne, no nie? Można kupować na BitBayu, na Binance, różnie z tym bywa. Na pewno lepiej mieć konto w euro, przewalutować sobie złotówki na euro i później dokonywać zakupów za pomocą takich walut właśnie jak dolar czy euro. Coinbase ma aplikację, w której zakupisz kilka dobrych kryptowalut. Nie ma tam wszystkich kryptowalut, ale są na pewno takie, w które warto zainwestować. Aplikacja jest dostępna w Google Play oraz w App Store. Z kryptowalut dostępnych na Coinbase oczywiście są te podstawowe kryptowaluty, takie jak Bitcoin czy Ethereum, ale są też takie ciekawe kryptowaluty, które mają duży potencjał, na które jest ostatnio hype, takie jak Enjin, jest Polkadot, Uniswap, Chainlink, Theta, Filecoin ostatnio bardzo dobrze sobie radzi, Solana, The Graph też został ostatnio dodany, jest The Graph, Chiliz, Pancake. No jest dość dużo tych projektów. Możemy tutaj zakupić dość dużo ciekawych kryptowalut. Dobrze, kolejnym portfelem, o którym chciałem powiedzieć, jest Metamask. Jest to portfel, z którego ja głównie korzystam. Chyba najbardziej popularny portfel obecnie. Jaka jest różnica pomiędzy tutaj Coinbase'em a MetaMaskiem? Coinbase to giełda, więc opłaty za transakcje są bardzo niskie. Na MetaMasku, jeżeli korzystamy z blockchainu Ethereum, są one dość wysokie. No właśnie, to zależy, z jakiego blockchainu korzystamy, ponieważ w MetaMasku tutaj on działa jako wtyczka. Możemy korzystać z różnych blockchainów, z Harmony, Binance Smart Chain czy Ethereum. Na Harmony są bardzo niskie opłaty, na Binance Smart Chain również, więc ostatnio głównie z tych blockchainów korzystam, chociaż z Ethereum też trzeba przyznać.
Czyli na MetaMasku możemy trzymać projekty stworzone na różnych blockchainach. Jest on najbardziej popularny z tego, że trzyma się tam właśnie tokeny ERC20 stworzone na Ethereum, no ale można też trzymać inne tokeny. Dobrze, czyli mamy jeden portfel, który jest połączony z giełdą, mamy portfel tutaj, który działa jako wtyczka do wyszukiwarki, bardzo popularny Metamask. Przejdźmy do portfeli fizycznych. Te portfele są postrzegane jako najbezpieczniejsze. Ceny zaczynają się od około 250 zł, Ledger Nano S 266 zł. To jest właśnie portfel, który ja posiadam. Teoretycznie są to najbezpieczniejsze portfele. No i co na przykład dzieje się w momencie, kiedy wysłałeś sobie kryptowaluty na takiego Ledgera, a go gdzieś zgubisz? No jeżeli posiadasz te 12 słów kluczowych, to możesz odzyskać swojego Ledgera. Także to też nie jest problem. Alternatywą dla Ledgera jest też dość popularny Trezor, też bardzo fajny portfel do Ledgera, 59 euro. Czyli bardzo zbliżona cena do Ledgera Nano S. Myślę, że jeżeli dość poważnie podchodzisz do kryptowalut, to warto zainwestować w taki portfel. Ledger Nano S to to, co ja posiadam, albo Trezor. Pod filmem wrzucę linki do tych stron. Jest jeszcze jeden ciekawy projekt, portfel Exodus i dość dużo ostatnio o nim słyszę. Sam nie korzystałem do tej pory z Exodusa. Wygląda, trzeba przyznać, naprawdę kozacko i graficznie jest pięknie zbudowany. Jest wersja mobilna, jest wersja desktopowa i ja nie korzystam z tego portfela. Dużo opinii czytałem pod filmami na YouTubie, gdzie ludzie piszą, że stracili swoje kryptowaluty, trzymając je właśnie w Exodusie. Nie wiem, na ile to jest prawda, równie dobrze konkurencja może pisać jakieś głupie komentarze. Natomiast ja mam sprawdzony portfel Metamask, głównie z niego korzystam i myślę, że dopiero jak zrobi się głośniej na przykład o takim portfelu jak Exodus i będzie więcej opinii na jego temat, to wtedy może się skuszę. Na tą chwilę zostanę przy tym, co jest sprawdzone. Ok, jeżeli jest jakiś portfel, o którym nie wspomniałem w dzisiejszym filmie, a ty z niego korzystasz, jest fajny i warto go polecić, to zostaw link, zostaw komentarz pod filmem. Pamiętaj o tym, żeby subskrybować kanał, dać lajka i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!